Rok temu był Galaxy S sześć Edge stylizowany na Ironmana, a w tym roku wypadło na Batmana. Na limitowanej serii Galaxy S siedem Edge z tyłu modelu pojawi się nietoperz. Telefon zaś będzie czarny z złotymi elementami. Z T E zaprezentowało kolejnego flagowca, tym razem kryjącego się pod nazwą Axon siedem. Ten może się pochwalić bardzo mocnymi flagami, zwłaszcza gdy mowa jest o Snapdragonie osiemset dwadzieścia do sześciu gigabajtów ramu, czy nawet o dotyku reagującym na siłę nacisku. Yy, całkiem możliwe, że ten model ujrzymy też w Polsce. Jolla już parę razy próbowała sił na rynku mobilnym. Bezskutecznie. Może dlatego ich pierwszy od dawna model, C, nie jest dostępny dla nikogo prócz członków ich programu odpowiedzialnego za rozwój własnego systemu Sailfish O S. No bo jak mieć focha, to na wszystkich! Producenci telefonów z Androidem nigdy nie garnęli się zbytnio do aktualizowania systemu operacyjnego, choć Google robi co może, by temu zapobiec. Ostatnio gigant z Mountain View myśli nad tym, aby pokazać światu, kto najbardziej się leni w kwestii upgrade'u software'u. Byłaby to słaba promocja dla takich firm, czyż nie? Ale my się nie lenimy, bo newsy zapodajemy, a na pewno więcej informacji znajdziecie na magazyn fundroid kropka p l. Fundroid. Kultura gier mobilnych.